Cześć! Zastanawiacie się, czym zajmuje się najdroższa spółka na polskim parkiecie giełdowym? LPP, bo o niej mowa, dobrze znana jest z marek modowych takich jak Reserved, Cropp, House oraz ich perełka odpowiedzialna za ostatnie wzrosty zysku, czyli Sinsay. Tak, te obco brzmiące marki podlegają grupie LPP, która została założona przez Jerzego Lubiańca, pierwsza litera od nazwiska L, Marka Piechockiego, P i dopisku partnerzy, stąd LPP. Dzisiaj przybliżę Wam polską firmę, która, tak, nie boję się tego powiedzieć, ubiera świat. Zastanowimy się, czy ceny ich akcji to jakaś totalna imaginacja, czy może świetna okazja do inwestycji. Porozmawiamy sobie o tym, jak cena akcji wędrowała od nieba do piekła, jakie są zagrożenia i jakie są szanse. Witam na kanale Prosto o inwestowaniu. Na tym kanale staram się pokazać Wam w prosty sposób, jak bez ryzyka pomnażać swój kapitał. Na przykład poprzez obligacje. Link w komentarzu. Zostańcie ze mną i nie zapomnijcie dać łapki w górę i suba. Zaczęli w 1991 roku w Gdańsku. Ruszyli z Reserved w 1998. Na GPW weszli w 2001 roku. A potem dodali House, Mohito i Sinsay. LPP to polski król mody. Projektują, szyją i sprzedają ciuchy pod markami Reserved, Cropp, House, Mohito i Sinsay. Mają ponad 2900 sklepów o powierzchni 2529 tysięcy metrów kwadratowych i wzroście rok do roku o 22% w 40 krajach. Od Polski po Katar. I sklep online z 50 milionami odwiedzin rocznie. W Polsce mają do dyspozycji 956 tysięcy metrów kwadratowych, czyli plus 10% rok do roku. Zagranica to około 1600 metrów kwadratowych. Tutaj wzrost o 30% rok do roku. Reserved to flagowa marka spółki założona w 1998 roku i od tego czasu zyskała silną reputację i wysoką rozpoznawalność w Europie Środkowo-Wschodniej. Reserved to taki klasyk, który bazuje na aktualnych trendach, dostępny w funkcjonalnych i modnych stylizacjach. Udział sklepów stacjonarnych to prawie 12%. Cropp chce towarzyszyć na co dzień młodym ludziom. To kolekcja sfokusowana na młodych klientach. Udział sklepów to prawie 13%. House. Styl Everyday Young Casual. Obecność na 22 rynkach. Ponad 9 milionów transakcji online odnotowanych do 2023 roku. House to polska marka, która od ponad 20 lat sukcesem rozwija sieć sprzedaży. Salony stacjonarne dostępne są w 19 krajach. Między innymi w Słowacji, Czechach, Rumunii czy na Węgrzech.
Docierają m.in. do klientów z Hiszpanii, Włoszech czy Grecji za pomocą e-commerce. Liczba sklepów to niecałe 13%. Mohito. Design skierowany do, jak sami mają napisane na stronie, kobiet kochających modę. Obecne w 22 krajach Europy z liczbą sklepów na poziomie 229, niecałe 8%. No i perełka w koronie zysków, czyli Sinsay, gdzie można kupić naprawdę tanie ciuchy na co dzień dla całej rodziny. Między Q4 2024 a Q1 2025 przybyło aż 41 sklepów stacjonarnych. Ilość sklepów na dzień dzisiejszy to 1611, co daje ponad 50% całego biznesu. Są właścicielem czterech nowoczesnych centrów dystrybucyjnych zlokalizowanych w Pruszczu Gdańskim, Brześciu Kujawskim, Gdańsku i Bukareszcie oraz 6 magazynów typu Fulfillment Center wspierających sprzedaż internetową. W swoim portfolio mają też Silky Coders, fundament e-commerce i software. To spółka z Gdańska należąca do grupy kapitałowej LPP, która ubiera Reserved, Cropp, House, Mohito i Sinsay w rozwiązania cyfrowe, które ułatwiają działanie ich pracownikom i zakupy ich klientom w ponad 40 krajach. To firma stworzona przez i dla specjalistów oraz ekspertów szeroko rozumianej branży IT i w tym obszarze się specjalizują. Idea wydzielenia Silky Coders ma swój początek w 2020 roku. Ok, pokażę Wam, jak kształtowała się cena, tak by zobaczyć, w jakim miejscu LPP się znajduje. Czy to już okazja, czy może warto jeszcze poczekać? Pamiętajcie, że to nie porada inwestycyjna, lecz wolne przemyślenia człowieka, którego fascynuje giełda. Kapitalizacja rynkowa to ponad 26 miliardów. Tak tyle inwestorzy zainwestowali swoich pieniędzy w spółkę, pomagając jej w rozwoju. Spójrzmy, jak kształtowała się cena od początku roku. Styczeń to początek bardzo dynamicznego wzrostu od kwoty 15 tysięcy złotych do szczytu w okolicach 18,5 tysiąca złotych. W marcu dostaliśmy raport finansowy, po którym cena akcji skoczyła na główkę. Dosłownie, notując spadek o około 16% i ogólny spadek wartości akcji o 3000 złotych. Gdzie zyski były niższe od szacunków o prawie 9%. Z kolei przychód był niższy o ponad 2%. Później mieliśmy okres delikatnych wahań, ale cena jednak sondowała głębiej, do obecnego poziomu w granicach 14 tysięcy. Mimo dowiezienia wyników za Q1, zysk in plus 24%, Przychód na poziomie szacowanego, co daje cenę do zysku na poziomie 15. W wolnym tłumaczeniu inwestor musi zapłacić 15 zł za każdą złotówkę zysku firmy. Dodam, że właśnie została przebita średnia z WIG20, gdzie ten poziom kształtuje się na poziomie 15. Wolumeny 50-100 tysięcy akcji dziennie, a w czerwcu 2025 skok po wynikach Q1, mimo korekty kursu. Przy 1,86 miliona akcji i 69% wolnym obrocie LPP to magnes dla inwestorów. Przychody prawie 5 miliardów złotych, o 15% więcej niż rok temu. Sinsay i e-commerce plus 20%. Ciągną w górę. Zysk netto 334 miliony złotych, o ponad 20% lepiej niż w 2024 roku. I to ponad oczekiwania analityków 250 milionów. Grupa w pierwszym kwartale 2025 osiągnęła marżę brutto na poziomie 54%. To jest o 1,9 punktu procentowego wyżej rok do roku. Wypłata dywidendy do kupy 660 zł, co przy obecnej cenie akcji wynosi około 4,7%. Spoko. Plany spółki. Spółka dość mocno chce się rozgościć w Azji Centralnej. Kazachstan, planowane jest otwarcie 60 sklepów w tym roku. Wejście na rynki Azerbejdżanu i Gruzji w trzecim kwartale tego roku. No i Uzbekistan, gdzie planują otworzyć 20 nowych placówek. Firma planuje również zwiększenie sprzedaży. Już po okrojeniu planu na 2025 rok w sklepach stacjonarnych o 20-25% rok do roku i online też 20 do 25% rok do roku. Silna cena złotówki do dolara powinna przynieść odbicie w postaci marży w kolejnym kwartale. Sinsay. Cel 75% przychodów do 2027 roku przy ostatniej redukcji planów otwarcia z 1500 do 1100 w 2025 roku. Bliski Wschód. Sklepy w Zjednoczonych Emiratach Arabskich i Arabii Saudyjskiej. Cel plus 10% w 2026. Ceny frachtu. Aktualne skoki cen ropy będą rzutować na logistykę. A co za tym idzie w perspektywie czasu, mogą pożerać marżę jak Pac-Man. Sytuacja geopolityczna. Napięta sytuacja na Bliskim Wschodzie może zachwiać łańcuchem dostaw. Mimo częściowej produkcji w Turcji, pamiętajmy, że największy wolumen dostawców pochodzi właśnie z Azji. Konkurencja Shein. Tanie ciuchy z tej platformy wydają się największym konkurentem. LPP to jak twój osobisty stylista. Zawsze ma coś na topie i jeszcze na tym zarabia. Reasumując, LPP to polska duma. 4,9 miliarda złotych w Q1 2025.
Ponad 2900 sklepów w 40 krajach i Sinsay, który rośnie, choć wolniej, z fajną proporcją ceny do zysku w okolicach 15 i dywidendą niecałe 5%. To opcja dla fanów mody i technologii. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o LPP. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Do zarobienia!